Szybko polub i subskrybuj, aby mieć szalone szczęście w każdej grze.
Siema, siema. W tym odcinku wbijamy dwudziestą piątą, dwudziestą rangę na Kenshi. Nie znaczy na Moe. Już mi się pomyliło. To będę teraz tu oj moją szyi. Dobra, wbiłem dwudziestą rangę na Moe. dwudziestą rangę mi się ledwo udało wbić, no. Zobaczymy, które mamy miejsce. No, świecie, jeśli działa. Wejdę w klub. pięćset pucharków, pierwszy. Pierwszy w, y, pierwszy w, w, Filipinach. pięćset.